Dziś zgodnie z obietnicą wróciłem do miejscowości Krzekotowice, w której jest zainstalowana największa powietrzna kaskada pomp ciepła Hitachi o mocy stu czterdziestu czterech kilowatów. Wróciłem po to, żeby spotkać się z Michałem i zapytać go o to, jakie są koszty zużycia, jak ten system się sprawuje na co dzień, no i czy to w ogóle działa. Jest z nami Michał, a za nami widzicie i słyszycie pewnie działającą kaskadę pomp ciepła. Ja w tej chwili, słuchajcie, schowam się za kamerą, a zostawię Was z Michałem, który Wam opowie kilka szczegółów i faktów z działania tej instalacji. Zgoda?
Tak jest. Na ten moment z sześciu pomp pracują cztery. Pompy ogrzewają łącznie około tysiąc metrów upraw grzybów plus pomieszczenia socjalne, co daje jakieś tysiąc trzysta metrów. Jak działa? Także nawet nie wiem, że to działa, bo nad wszystkim czuwa sterownik kaskadowy. On pilnuje, żeby tylko jedna lub maksymalnie dwie pompy naraz się rozmraża-, rozmrażały, żeby sprężarki miały przepracowaną podobną ilość godzin. Yy, wszystko jest w pełni bezobsługowe i co najwyżej mogę tylko sobie zaglądać i spoglądać na, na parametry pracy. Temperatura zadana cały czas jest utrzymywana. Teraz mamy koło zera stopni, zadana jest czterdzieści i, i cały czas jest taka utrzymana, be-, bez problemu.
To przejdźmy teraz może do maszynowni, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo zimno.
Jestem za.
<laughs> I porozmawiajmy trochę o kosztach ogrzewania tych hal.
<laughs> Mamy początek lutego. Zużycie za grudzień, styczeń było podobne, bo było to czternaście piętnaście megawattogodzin miesięcznie. Wcześniej, używając pieca na ekogroszek, spalaliśmy około dziesięć do dwunastu ton ekogroszku w miesiącu, co przy dzisiejszych cenach tego ekogroszku jest jakieś czterokrotnie przewyższałoby koszt ogrzania naszych obiektów pompami ciepła.
Okej, a gdybyś tak mógł sprecyzować, po prostu konkretnie podaj kwotę, ile, ile to dzisiaj kosztowało przy obecnych cenach ekogroszku?
Dzisiaj za ogrzewanie pompami to wychodzi przy tych temperaturach, jakie mamy, około siedem tysięcy złotych miesięcznie. No przy ekogroszku wyszłoby to około dwudziestu do dwudziestu pięciu, więc różnica jest spora.
Michał, to zadam teraz takie trywialne pytanie. <laughs> Czy krótko mówiąc jesteś zadowolony z tego systemu, jak on działa?
No jestem bardzo zadowolony.
Warto było?
Warto. Mamy teraz spokój, nie trzeba się martwić cenami węgla, zaopatrzeniem, pracą przy piecu, czy coś się nie zaklinowało, nie zatkało, po prostu wszystko śmiga.
No dobra, ale tak poważnie, to mówisz, to nie jest tylko do kamery?
<laughs> Bardzo poważnie.
Serio?
Tak.
No dobra, czyli to poleciłbyś taką instalację, nie wiem, firmom, które są z twojej branży?
Jak najbardziej. Jeżeli jest porządnie wykonana i skonfigurowana, to wszystko jest później już bezobsługowe.